Cześć wszystkim, witam na kanale i dziś zabieram Was na szczegółowy, ale lekki i przystępny przegląd zupełnie nowej Toyoty RAV4 na rok 2026. To model, który od lat jest jednym z filarów segmentu SUV i w najnowszej odsłonie pokazuje, że Toyota nie zwalnia tempa. Już na pierwszy rzut oka widać bardziej nowoczesną sylwetkę, ostrzejsze linie nadwozia i dopracowane detale, które nadają autu świeży, a jednocześnie solidny charakter. Przód wygląda masywniej, reflektory są smuklejsze, a całość sprawia wrażenie bardziej premium. Wnętrze nowej RAV4 to duży krok naprzód pod względem jakości i technologii. Materiały są przyjemniejsze w dotyku, a ergonomia została wyraźnie poprawiona. Centralne miejsce zajmuje większy ekran systemu multimedialnego z szybszym działaniem, bezprzewodowym Apple CarPlay i Android Auto oraz nowym interfejsem, który jest prosty i intuicyjny. Cyfrowe zegary oferują kilka trybów wyświetlania, dzięki czemu każdy kierowca może dopasować widok do swoich preferencji. Nie zabrakło także ładowarki indukcyjnej, portów USB-C oraz rozbudowanych opcji personalizacji oświetlenia wnętrza. Pod maską Toyota stawia na sprawdzone, ale unowocześnione rozwiązania. W ofercie znajdziemy wydajne jednostki hybrydowe oraz hybrydę plug-in, które łączą dobrą dynamikę z niskim zużyciem paliwa. Napęd na cztery koła został ulepszony, co przekłada się na lepszą trakcję w trudniejszych warunkach. Zawieszenie zapewnia wysoki komfort jazdy, a jednocześnie daje poczucie pewności na zakrętach, co docenią zarówno kierowcy miejscy, jak i ci, którzy często wybierają się w dłuższe trasy. Jeśli chodzi o bezpieczeństwo i nowoczesne funkcje, nowa RAV4 2026 rok naprawdę robi wrażenie. Zaawansowany pakiet systemów wspomagających kierowcę obejmuje ulepszony adaptacyjny tempomat, asystenta pasa ruchu, system monitorowania martwego pola oraz nowe funkcje półautonomicznej jazdy w korkach. Samochód potrafi też aktualizować oprogramowanie zdalnie, co oznacza, że z czasem może stawać się jeszcze lepszy. W codziennym użytkowaniu RAV4 pozostaje bardzo praktyczna. Przestrzeń na tylnej kanapie jest wystarczająca dla dorosłych pasażerów, a bagażnik oferuje regularny kształt i niski próg załadunku, co ułatwia pakowanie zakupów lub bagaży na rodzinny wyjazd. Składane oparcia pozwalają szybko zwiększyć możliwości transportowe, a liczne schowki w kabinie pomagają utrzymać porządek. Wrażenia z jazdy są spokojne i przewidywalne, układ kierowniczy pracuje precyzyjnie, a wyciszenie wnętrza stoi na wysokim poziomie nawet przy wyższych prędkościach. Toyota poprawiła również systemy łączności, dzięki czemu aplikacja mobilna umożliwia zdalne sprawdzenie stanu auta, ustawienie klimatyzacji czy lokalizację pojazdu. Choć oficjalne ceny mogą się różnić w zależności od rynku i wersji wyposażenia, wszystko wskazuje na to, że RAV4 2026 rok zaoferuje bardzo dobry stosunek jakości do ceny, szczególnie w odmianach hybrydowych.
To samochód dla osób ceniących niezawodność, nowoczesne technologie i komfort na co dzień, bez rezygnowania z rozsądnych kosztów eksploatacji. Daj znać, czy rozważałbyś ten model jako następne auto, oraz pamiętaj, aby zasubskrybować kanał i włączyć powiadomienia, bo regularnie pojawiają się tu testy, opinie i premiery samochodowe przygotowane w przystępny sposób. Dzięki za oglądanie i do zobaczenia w kolejnym odcinku.